Dziękuję, generale, że zgodził się pan na ten wywiad. Zacznijmy od początku. Jakie były okoliczności wybuchu Powstania Wielkopolskiego w 1918 roku?
Dzień dobry. Rzeczywiście, początki były trudne. Po wybuchu I wojny światowej Wielkopolska znalazła się w okresie niepewności i chaosu. Ziemie te były zamieszkiwane przez Polaków, ale formalnie pozostawały pod okupacją niemiecką. Do wybuchu powstania doprowadziło to, iż ludzie pragnęli wolności i niepodległości. Pierwszym wyzwaniem było zorganizowanie jednolitej siły zbrojnej. Nasze oddziały walczyły z dobrze zorganizowanym wojskiem niemieckim. Brakowało nam broni, amunicji, asortymentu, a przede wszystkim czasu. Każdy dzień był cenny.
Jak wyglądała sytuacja militarna na początku powstania?
Walki były zacięte. Nasze oddziały prowadziły partyzanckie działania, starając się walczyć taktycznie i elastycznie. Kluczowe dla powstania było zdobycie strategicznych punktów. Sukcesy rozpoczęły się po tym, gdy zdobyliśmy miasta Poznań i Gniezno.
Jakie wydarzenia były kluczowe w przebiegu powstania?
Kluczowe były zdecydowanie walki o Poznań, Gniezno i zdobycie Kluczborka. Nasze oddziały walczyły z niemiecką obroną, często będącą w znacznej przewadze liczebnej. Sukcesy te dały nam impet do dalszego postępu.
Jakie były skutki powstania dla Wielkopolski i Polski?
Powstanie Wielkopolskie miało ogromne znaczenie dla zjednoczenia się Polski. Sukcesy Wielkopolan przyczyniły się do zjednoczenia państwa. Wartości, dla których walczyliśmy, stały się fundamentem niepodległej i suwerennej Polski.
Jakie są Pana przemyślenia na temat dzisiejszej rocznicy?
Dzisiaj, patrząc wstecz, czuję dumę z odwagi i poświęcenia tych, którzy walczyli o nasze ziemię. Warto pamiętać o dzisiejszej rocznicy, gdyż przyczyniła się do tego, że dzisiaj jesteśmy wolni i niepodlegli.
Dziękujemy, generale. To był dla nas zaszczyt móc Pana wysłuchać.